A oto dlaczego Temida zdecydowała się zdjąć opaskę z oczu i przyjrzeć się kolejnym przypadkom łamania prawa. Wyjaśni nam, jak naprawić system IP w PL. Nasz system własności intelektualnej. Zapraszamy. I witamy Państwa. Witamy w piątkę z Temidą, która, jak wiemy, zrzuca coraz częściej opaskę z oczu, żeby zobaczyć, co dzieje się naprawdę z prawem, bo nie dowierza własnym uszom. Będziemy Państwu opowiadać o tym, jak jest ono łamane, jak należy doprowadzić do jego szanowania i czy będziemy wymieniać nazwiska? Marku, czy będziemy wymieniać nazwiska?
No, a co Temida na ten temat? Coś sugeruje?
<laughs> Temida wsłuchuje się i powiedziała, że żeby zapytać o opinię ChatGPT. No i zrobiłam tak. I chciałabym prosić panów o to, żebyście skomentowali, co dzieje się zdaniem Temidy coś niedobrego, a zdaniem czatu GPT, jeżeli ktoś, kto wykonuje zawód zaufania publicznego, łamie prawo. No i pytałam też czat, co należy powiedzieć ludziom w takiej sytuacji. Kiedy wiemy, że innym opłaca się łamanie prawa albo co najmniej milczenie. A czat mówi tak. To bardzo trudna rozmowa, dotyczy wartości, a nie tylko faktów. Najlepszy będzie język prosty, spokojny i bez moralizowania. Więc taki, który dla nas nie będzie trudny, tak swoją drogą dla odbiorców też nie. Który odbiera wygodne alibi, ale nie zamyka rozmowy. Kilka gotowych kierunków, możesz je dopasować do twojego stylu. Gdy ktoś łamie prawo i zasłania się zawodem zaufania publicznego, czat mówi tak. Po pierwsze, zawód zaufania publicznego nie chroni przed odpowiedzialnością, on ją zwiększa. Czy chcecie Państwo, panowie, coś dodać?
Moim zdaniem nic do dodania.
Pełna zgoda, prawda?
Dodać, nic ująć, tak.
Czat później mówi tak. Zaufanie to nie tytuł, tylko codzienne decyzje. Jedna sprzeczna z prawem i to zaufanie znika. Zgoda?
Tak jest.
<laughs> Nie 3, tylko 4 razy tak, prawda? Marku, młodzież to już nie pamięta, kto mówił 3 razy tak. Dlaczego to przypominało w polskich komediach. Jeżeli prawo nie obowiązuje ciebie, to dlaczego miałoby obowiązywać kogokolwiek innego? Jeżeli nie obowiązuje tych osób, które je łamią, to jak one mogą twierdzić, tak mówi Czad, jak one mogą twierdzić, że prawo obowiązuje kogokolwiek? Chcemy mieć i mamy czyste ręce. I mamy prawo i siłę mówić o naruszeniu prawa albo o niedoczytaniu prawa. Czad jeszcze mówił tak, gdy ktoś widzi łamanie prawa i milczy, bo mu się nie opłaca wyrażanie swoich poglądów. Milczenie też jest wyborem i zwykle działa na korzyść silniejszego, nie uczciwszego. Dlatego wykorzystamy to, co jest naszą, waszą, moją potęgą. Wiedzę i siłę i to, że jesteśmy razem. Co panowie na to?
Pełna zgoda.
<laughs> Cztery razy tak. Jeżeli dziś milczysz dla spokoju, jutro ktoś będzie milczał, gdy krzywda spotka ciebie. No, dlatego nie myślimy, tacy jesteśmy <laughs> interesowni, <laughs> tak? Inaczej, nie milczymy. Cena ciszy często przychodzi później i bywa dużo wyższa niż koszt reakcji, tak? Tak.
Zgadzam się.
Przygotowaliśmy dla Państwa film. W Stanach Zjednoczonych mówi się o tym głośno i wyraźnie. Jeśli ktoś, pełnomocnik, złamałby prawo, jest to ogólnie znana okoliczność i nikt takiej osobie nie podaje już ręki. Chcemy coś dodać?
Moim zdaniem nie.
Starczy. Dalej Czad mówi, gdy wakacje, wygoda i zarobki są ważniejsze dla kogoś niż zasady. No, w takiej sytuacji czat przypomina, wakacje mijają, pieniądze się wydaje, a skutki łamania prawa zostają. Zostają na zawsze, zostają na pokolenia i tego nie da się umyć. I te osoby, które dziś działają w Nibylandii, splamiają się na zawsze i na dobre. No tak swoją drogą to niszcząc samorząd, który panowie stworzyli, tak? <laughs> A Marku, a może opowiemy, gdy próbowano wręczyć tobie nagrodę i wyznaczano jakiś termin, a właściwie ja wiedziałam, że zostaniesz zaproszony na odebranie nagrody. Pamiętasz, co powiedziałeś?
Szczerze mówiąc nie.
Mówiłeś, ten list jeszcze nie nadszedł, ale obawiam się, że mam kolizję terminów.
Tak było, tak.
Z niektórych rąk nie chce się odbierać nagród, nie należy odbierać nagród. Stabilne życie nie bierze się z ignorowania zasad, tylko z ich przestrzegania. Niech to dotrze, niech ten naród otrząsa się. Stabilne życie bierze się nie z ignorowania prawa, tylko z jego przestrzegania. Jeżeli wszyscy myślą tylko o sobie, system w końcu przestaje działać dla kogokolwiek. Ja bym dodała tryb niedokonany. Ja bym powiedziała, jeśli wszyscy myśleliby tylko o sobie, system w końcu przestałby działać dla kogokolwiek. Chcemy jeszcze coś dodać? Starczy. To zdanie klucz i powiedz.
To może tylko tak, może tylko tak tutaj na zasadzie uwagi, mianowicie są takie osoby, które uważają, że dla przyjaciół to wszystko, a dla tych, których nie lubimy, prawo.
<laughs> No właśnie, o tym też opowiemy, bo to są osoby, które plamią się łamaniem prawa, a tego przewinienia nie da się zmyć. Zdanie klucz, zdaniem czatu. Prawo i etyka nie są problemem wtedy, gdy jest wygodne, tylko wtedy, gdy są niewygodne. Wtedy trzeba go przestrzegać. Prawa trzeba przestrzegać w sytuacji także, kiedy trzeba do niego się dostosować, tak? A zatem dostosowujemy się do prawa i dlatego wyemitowany został dzisiaj list, z którym we wszystkich mediach społecznościowych Stowarzyszenia StoWI będziecie Państwo mogli się zapoznać. Ten list jest w czcigodnych rękach w Polsce, ale także w instytucji. Marku, powiedz dwa słowa o tej instytucji, która jest naszą własną dla wszystkich, może nie Europejczyków, ale dla wszystkich krajów Unii Europejskiej, dla członków, dla obywateli wszystkich krajów Unii Europejskiej, szczególnie ważną, bo taką naszą, stworzoną przez nas, w której dzieje się co, w której czasami niedoczytywane jest prawo. I chcemy powiedzieć kilka słów na trzy tematy. Chcemy powiedzieć o językach i chcemy o tym mówić dzisiaj, dlatego że dzisiaj siła Unii Europejskiej jest nam szczególnie droga, szczególnie potrzebna. A ta siła powstaje w sytuacji, w której jesteśmy dobrze zorganizowani, tak? Tego nie mówi czat, ja to mówię sama. Czy panowie też tak myślicie?
Zgadza się.
Na pewno po tym naszym filmie nastąpi atak. Ja emanuję emocjami. To podobno jest takie przewinienie bardzo poważne, ale wcale nie zamierzam tego zmieniać, bo uważam, że emocje, te dobre emocje przenoszą nas przez góry i pozwoliły osiągnąć tyle dobrych rzeczy. Wam stworzyć samorząd, mnie wyprowadzić przy waszej pomocy i waszej obecności samorząd na bardzo poważnym zakręcie. A dzisiaj teraz muszą pomóc uczciwym, właściwie stworzyć ten samorząd jeszcze raz, obudzić go ze stanu letargu i wyprowadzić z kraju Nibylandii. I zrobimy to wszystko dzięki pomocy także pana eksperta, czyli tego małego chłopca, który uratuje Urząd Patentowy RP, o którym już śpiewano piosenkę lata temu. No i jeszcze kilka słów o tym, czego dotyczy ten list. Dotyczy języków, po pierwsze, a przeczytacie Państwo o tym w kwartalniku Stowarzyszenia StoWI. Czy Marku chcesz dodać kilka słów na temat tego, czego nie doczytano?
No, nie doczytano rozporządzenia Komisji w sprawie systemów językowych obowiązujących w instytucjach Unii Europejskiej. No, my doczytaliśmy. No, tam wynika, że tych języków urzędowych Unii Europejskiej jest tyle, ile jest języków urzędowych krajów członkowskich Unii Europejskiej. Wśród nich jest również i nasz język. A ponieważ Polacy nie gęsi swój język mają, prawda, no chyba nie odpuścimy tego tematu.
Nie odpuścimy tego i Państwo nam pomóżcie. Jeżeli ktoś będzie chciał przyłączyć się do listu otwartego, to na stronie stowarzyszenia znajdziecie Państwo taką możliwość i będziecie mogli dopisywać się do tego. A, bo to było A. Część B natomiast dotyczy tego, że nasze prawo nie jest tak dojrzałe jak prawo naszych sąsiadów. Marku, kiedy ja mówię, że nie wymieniamy nazwy tych sąsiadów, ty mówisz, powiedz proszę jeszcze raz, że
No, chodzi o zachodnich sąsiadów, tak.
chodzi o naszych zachodnich sąsiadów, których warto podziwiać, kiedy ładnie i czytelnie układają system prawny i dbają o swoje interesy. Podziwiać i naśladować. My też chcemy, potrafimy, będziemy i dbamy o nasze interesy. One się same nie zaspokoją.
I tego chyba też nie odpuścimy, tak się wydaje.
I tak,
Nie odpuścimy.
prawda, nie odpuścimy. Nie odpuścimy tego i dlatego będziemy wsłuchiwać się w głosy Państwa, które nadchodzą, bo na razie poprzestaliśmy na temacie pierwszym, drugim, czyli interesach polskich przedsiębiorców, ale też przedsiębiorców z innych krajów Unii Europejskiej, bo my tacy sprawiedliwi jesteśmy, że dostrzegamy interesy także innych. Niech to będzie balans. I niech ta Unia Europejska rośnie w siłę. I temat C, ten najprzyjemniejszy. Czy któryś z panów chce dodać coś, Marku, Tadeuszu, Panie Ekspercie?
Gdyby można prosić panią prezes o wprowadzenie, to będę wdzięczny, ewentualnie pociągnę.
Bo my mówimy w punkcie C o tym, że właściwie to mówimy to jeszcze raz, ale nie odpuścimy, bo powiedzieliśmy o tym pierwszy raz w roku 2021, adresując nasze wypowiedzi do pana, do Mateusza Morawieckiego, do pani Małgorzaty Manowskiej, pani, prosząc o to, żeby dostrzeżono kapitalne, proste i czytelne i sprawiedliwe rozwiązania, które zaproponował ustawodawca unijny, a których brakuje w naszym systemie prawnym i które zastąpione zostały w roku 2021, w roku COVID-19, bełkotliwym tekstem, którego wytłumaczenie zabierało specjalistom z zawodu zaufania publicznego tydzień. Prosili o tydzień, żeby wytłumaczyć jakiś przepis. A ten przepis unijny nie wymaga tłumaczenia. On jest prosty, czytelny, jasny, sprawdzony i chcemy takiego w naszym porządku prawnym i chcemy, żeby takie przepisy zagościły także w innych porządkach prawnych. Ja od siebie tyle. Będziemy się przedstawiać kolejny i pomaleńku, wsłuchając muzykę i w to, co nam ma do powiedzenia Temida, wskazująca na naruszenie prawa i wyjaśniająca, jak należy je naprawiać. A gdyby panowie zechcieli dodać też na pożegnanie dzisiaj coś od siebie, to bardzo proszę, zapraszam. Ciepło pozdrawiamy, prawda? <laughs>
Znaczy ja sądzę, że powinniśmy jednak mimo wszystko poprosić naszych kolegów i koleżanki, aby jednak również przyłączyli się do tego, bo sprawa języka to jest sprawa nadrzędna. Ja pamiętam, że swojego czasu nasz urząd patentowy na przykład kazał nam dostarczać różnego typu tłumaczeń zagranicznych źródełek, kiedy żyliśmy w kraju, w którym konstytucja mówi wyraźnie, jaki język obowiązuje u nas.
To trwa. Sytuacja ta trwa. Jeden z kwartalników i jedno z nagrań poświęcimy temu tematowi. Materiał już przygotowaliśmy. Rzeczywiście to nieporadne stanowienie prawa irytuje nie tylko <laughs> Temidę, która zrzuca opaskę. My się z Temidą zgadzamy i działamy na jej prośbę.
A teraz tylko serdecznie pozdrawiamy, tak? Zwłaszcza osoby, które myślą podobnie do nas. Tak. Pozdrawiamy Państwa z muzyką i zapraszamy na stronę StoWI.
Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.